trzydzieści osiem złotych.
No to zaokrąglimy do tysiąc sześćset trzydzieści.
Dobrze, nie ma problemu.
Jasiu, Jasiu, pożyczysz mi tysiąc sześćset trzydzieści złotych? No ja muszę wie, na tą operację. Na operację, no. No. Bo ja nie mam, kurwa, wiesz, jak to jest. No, dobra. To dasz mi. Dobra, Pro, y, proszę pani, kiedy ja bym musiała przyjechać?
Tak? Yy, powiem pani tak, mamy po dziesiątego maja wolne terminy, na przykład od dwunastego do dziewiętnastego mamy wolne pokoje jednoosobowe.
Dobra, dobra, bajera, bajera. Jasiu, dwunastego maja operację mam. No, tydzień mnie nie będzie. To w, w tym, w, w Poznaniu mam, no. A po chuj ty chcesz jechać? Ja sama pojadę. Ja dam radę. No. Ty nie jedź ze mną, ja nie chcę, ja się będę denerwowała.